Cześć, z tej strony booklegarda i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z takim T B R-em, książkami, które bym chciała przeczytać jak najszybciej po prostu, na które mam teraz największą ochotę i najchętniej bym je wszystkie naraz po prostu pochłonęła. No i cóż, i na początku taka mała autoreklama, czyli zapraszam Was na mojego Instagrama oraz zapraszam Was na mojego nowo założonego Tiktoka, z którego jestem bardzo dumna póki co, bo kiedyś totalnie nie umiałam nagrywać TikToków, a teraz mam <laughs> wrażenie, że nawet mi to wychodzi, to znaczy bardzo mi się podobają moje TikToki. Tutaj wstawię Wam jeden z nich.
Say it in the street, that's a knockout. But you say it in a tweet, that's a cop out. And I'm just like, hey, are you okay?
I jak możecie się domyślić, pierwszą książką, na którą mam teraz gigantyczną ochotę, jest trzeci tom Aurory, yy, czyli Koniec, ponieważ jest to trylogia tak nieziemsko angażująca, to znaczy pierwszy tom był taki trochę mech dla mnie, trochę nie mogłem się wgryźć w sytuację, w bohaterów, ale ten drugi był tak dla mnie angażujący, naprawdę świetnie się na nim bawiłam i takie plot twisty, jakie wyszły na koniec jego, bo po prostu ta akcja zaczęła przyspieszać i jakby stała się ba- dużo bardziej rozwinięta niż w pierwszym tomie, to przez to po prostu muszę sięgnąć po ten trzeci tom, tylko problem jest taki, że ja wypożyczałam poprzednie dwa w bibliotece, a trzeciego jeszcze u mnie w bibliotece nie ma i nie wiem, kiedy będzie. To znaczy myślę, że zbiory u nas są bardzo szybko uzupełniane, co nie zmienia faktu, że muszę czekać, co nie jest zbytnio komfortowe. No i oprócz tego mam jeszcze dwie książki, których póki co nie mam u siebie na półkach, ale zaraz będą targi w Białymstoku i zamierzam je akurat e, kupić, sobie nabyć, czyli Jessie Kay e, chce czegoś więcej. I jest to młodzieżówka od wydawnictwa Young, w której mamy bohaterkę, która jest Palestynką, co jest pierwszą bardzo ciekawą rzeczą i taką dosyć oryginalną, a po drugie jest u niej mm, stwierdzany s-, e, spektrum autyzmu, że jest, znajduje się w spektrum autyzmu, jest osobą autystyczną. No i tak naprawdę idziemy jej drogą, poznajemy to, jak są traktowane osoby autystyczne, a jak rzeczywiście jest, jak oni rezonują z tymi wszystkimi prawdami o normalności, więc to jest naprawdę coś, co ja uwielbiam i nie mogę się doczekać po prostu, żeby przeczytać tę książkę. No poza tym jakby Jessie Kay jest Palestynką, co też jakby przy obecnej sytuacji geopolitycznej naprawdę ma duże znaczenie i bardzo dużo może nam otworzyć, y, oczy. I ostatnią książką, której jeszcze nie mam, ale na pewno ją kupię, czyli Galeria Snów Dalerguta. I jakby ja nie muszę Was przekonywać do tej kupienia i przeczytania tej książki, bo mam wrażenie, że to jest koncept, który zainteresuje dosłownie wszystkich. To jest coś w rodzaju mm, klimatu tos-, nie tosty i kawa, ale pozdrawiam tosty i kawa. E, zanim wystygnie kawa, czyli bardzo komfortowa, azjatycka, chociaż e, to jest akurat chyba koreańska powieść, w której po prostu możemy kupić sny, które potem będą nam się śniły, tak? I tu idziemy ścieżką akurat, e, naszej bohaterki głównej, która pracuje, zostaje zatrudniona w tej galerii snów, no i tak na początku spotykają pewne przeszkody, ale ogólnie rzecz biorąc jest to bardzo komfortowa lektura.
No i przejdźmy dalej i mam tutaj dwie książki, które wypożyczyłam z biblioteki i są to również książki azjatyckie. I mam po pierwsze Kwiat wiśni i Czerwona fasola. Miałam problem z przypomnieniem sobie tego tytułu i może oglądaliście mój ostatni vlog Dzień Życia, to wtedy właśnie opowiedziałam całą, cały backstory w ogóle z tą historią. Eee, więc nie mogę się jej doczekać. Już nie pamiętam, o czym ona jest, bo pamiętam, jak kiedyś ją dziewczyny zaksiążkowane mega hypowały i polecały, a na dzień dzisiejszy już nie pamiętam, o czym jest, więc Wam nie zdradzę, ale zachęcam do obejrzenia mojego ostatniego filmu. <laughs> Taka mała autoreklama, oczywiście Was nie zmuszam, ale będzie mi miło, jeżeli coś po sobie zostawicie na tym kanale. I mam jeszcze ten, którego szukam. I wypożyczyłam tę książkę również w bibliotece, e, ponieważ była krótka. I to był mój główny motyw, bo ja miałam już tak jakby nie wypożyczać, tym razem książek z biblioteki miałam wypożyczyć tylko lekturę, ale zobaczyłam ją, a że ona nie ma nawet stu stron, to stwierdziłam, że a, wezmę Tajfuniątko, tym bardziej, że ostatnio mam dużą fazę na e, azjatycką literaturę i właśnie tajfuny i bo wiem, seria z żurawiem bardzo mi dodaje komfortu i bardzo lubię ją ostatnio czytać. I również niezbyt wiem, o czym jest ta książka. Wiem, że tutaj mamy główną bohaterkę, która utrzymuje całą rodzinę, pracując dorywczo. No i w pewnym momencie wyjeżdża w pogoni za swoim bratem, który dołączył do wojska i odwiedza go na poligonie. Nawet nie wiem, czy go odwiedza finalnie. W każdym bądź razie jest to taka krótka powieść o szukaniu siebie, być może, któż wie. No i mam trzy książki, które mam fizycznie u siebie na mojej biblioteczce. Tu one są. I zacznę chyba od tej największej, może, może już się domyśliliście, co to jest. A są to dzienniki Alana Rickmana i ostatnio je sobie zamówiłam z wydawnictwa poznańskiego i jestem zachwycona, bardzo chciałam je przeczytać, ponieważ może nie wychowałam się na Harrym Potterze, natomiast bardzo cenię sobie tą historię i jednak duża część mojego życia, mojego dorastania poniekąd zależała od Harry'ego Pottera i nie wychowałam się, ale moje nastoletnie lata, jak miałam dwanaście lat, trzynaście, to był hit. E, dosłownie czytałam wszystkie fanfiki na Wattpadzie z Huncwotami i w ogóle. E, no i cóż, a że w Alan Rickman grał profesora Snape'a, to znajdu- znajdziemy tutaj bardzo dużo takich ciekawostek z planu, z jego perspektywy. Poza tym uważam, że to jest bardzo ciekawy aktor, o którym nie wiem zbyt dużo, bo jedyną produkcję, jaką oglądałam z Alanem Rickmanem, to jest właśnie Harry Potter. Więc myślę, że po przeczytaniu tego arcydzieła, gdzie w ogóle mamy piękne wstawki z tego, jak wyglądał na żywo ten pamiętnik, To myślę, że po przeczytaniu tej lektury, tej cegiełki poniekąd wysokiej i wielkiej, z, z, po prostu obejrzę jakiś inny film, inną produkcję z Alanem Rickmanem. I dwie ostatnie książki. Obie młodzieżówki. I jedna to jest młodzieżówka, która nie jest fantastyką, jest to obyczajówka, dramato, mm, książka taka mm, dosyć wzruszająca. Mnóstwo ludzi widziałam, że przy niej płakało, wylewało mnóstwo łez, ponieważ tutaj mamy mm, tło mm, wojny w Syrii i nasza główna bohaterka jest studentką, w, ona jest w farmakologii? Nawet nie wiem, czy, czy, czy w każdym razie jest wolontariuszką i jakby mm, opiekuje się rannymi w tej wojnie, mimo że jest dopiero studentką, czyli tak jakby nie ma pełnego wykształcenia, ale przez to, że jakiekolwiek ma, to została zaciągnięta do tego, żeby być wolontariuszką, żeby pomagać e, tym ludziom e, pokrzywdzonym na wojnie, więc jest to na pewno druzgocąca powieść, no jednak tło wojny, no i też coś, czego nie ma zbyt wiele w literaturze, no bo jednak konflikt w Syrii nie wydaje mi się być jakoś tak mega mocno poruszany jakby w książkach szczególnie młodzieżowych. Więc to to. I ostatnia książka jest to, jest to fantastyka młodzieżowa, a z, popołu, z popiołów zrodzi się ogień. I jestem zachwycona tą okładką, po pierwsze. Po drugie, Zuza z Zaksiążkowanych. Jej się bardzo podobała ta książka. A ona jest dla mnie takim mocnym wyznacznikiem. Jakby wiadomo, nie, nie można polegać stuprocentowo na czyjejś opinii, natomiast mam wrażenie, że my mamy bardzo podobne gusta. E, I zbyt dużo nie wiem nawet o tej książce. E, no, pierwsze zdanie: Laila jest niewolnicą, Elias żołnierzem. Trochę mnie rani, natomiast myślę, że może mi się spodobać, tym bardziej, że to jest wznowienie, więc to jest trochę starsza powieść, e, a starszy, starsze młodzieżówki, takie właśnie fantastyki, wydaje mi się, że są e, dużo mniej e, takie o, ohypowane, to znaczy teraz jednak wszędzie powielają nam się motywy enemies to lovers i to wszystko, a jednak kiedyś była większa oryginalność, jeżeli się mylę, jakby to tak nie uważacie, to jakby spoko. Natomiast y, ja mam sentyment do starszej literatury. Więc to by było na tyle ogólnie w tym odcinku. Mam tutaj mój piękny stosik y, książek i mam y, trzy książki, których nie mam fizycznie, które bardzo bym chciała przeczytać. Podzielcie się proszę w komentarzu, czy wy też macie takie książki, takie pozycje, które byście chcieli po prostu przeczytać jak najszybciej. No i cóż, chętnie przeczytam każdy komentarz i trochę możemy porozmawiać o książkach. Jeżeli czytaliście też którąś z książek, które Wam poleciłam, to naprawdę zapraszam do dyskusji, może wymienimy się trochę opiniami, bo myślę, że też dosyć szybko je przeczytam. Takim nie chcę stawiać sobie deadline'ów, natomiast myślę, że możemy się umówić, że do końca tego roku szkolnego ja przeczytam. Postaram się. Skonfrontujemy potem ten T B R, bo na co dzień, na co dzień normalnie staram się właśnie nie robić T B R-ów z tego powodu, że ich nie realizuję po prostu, więc tak. Więc to by było w tym, na ty, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Cześć!